Obywatele, to my, Bojan Stanisławski, Maciej Wiśniowski, duet redakcyjny portalu Strajk. Witamy Was w nowym tygodniu, jest 3 kwietnia, godzina 10:40 przed południem czasu środkowoeuropejskiego. No i zaczynamy od spraw poważnych, które tym razem znowu związane są z przemocowymi ekscesami. Maciej, ty, o ile dobrze zrozumiałem, miałeś okazję zapoznać się już z tymi najważniejszymi jakimiś tam uzgodnieniami dotyczącymi przebiegu wydarzeń w Petersburgu a propos śmierci tego korespondenta wojennego. Może tutaj przedstawisz, zarysujesz dla naszej PT publiczności tę kwestię.
Wszystko, zaraz wszystko Państwu powiem, tylko wyleciała mi z głowy nazwisko sprawczyni. I zaraz
A to nazwisko sprawczyni ja też tutaj gdzieś mam.
weź ty właśnie, bo ja tutaj nie mogę, a nie chciałbym się plątać już wtedy, kiedy Państwu będę wszystko opowiadał.
Zaraz podam. To ta Daria Trepowa, tak?
Trepowa, tak jest.
Tak.
No. Dobra, czyli wracamy i rozpoczynam. Wczoraj podczas spotkania z czytelnikami w kawiarni, burgerowni w Petersburgu, znanego blogera, jego się różnie przedstawia, że jest to bloger i korespondent wojenny, sądząc z reakcji dziennikarzy, właśnie korespondentów wojennych, przychylałbym się do tego, że człowiek bywał na froncie jako dziennikarz, Władlen Tatarski. Od razu przy okazji powiem, że to jest pseudonim, zwrócę uwagę, Władlen to jest zbitka dwóch słów, Władimir Lenin, Tatarski, nie wiem skąd się wzięło, może ma takie korzenie, prawdziwe nazwisko Maksim Fomin. Zamachu tego stricte terrorystycznego dokonała wspomniana Daria Trepowa. Podejrzewana jest w każdym razie o to bardzo, bardzo solidnie, wielu świadków na nią wskazało. Odbyło się to dokładnie rzecz biorąc w taki sposób, że ona siedziała kilka stolików od Fomina, powiedziała, że jest rzeźbiarką, chciałaby projekty robić, ale na razie, żeby on zobaczył, to chciała mu przekazać figurkę jego popiersia. On się trochę krygował, trochę śmiał, no w każdym razie ona mu to wręczyła. On ją zaprosił do zajęcia miejsca przy stoliku, ona powiedziała, że się wstydzi, usiadła trochę dalej. Część świadków mówi, że wyszła, część świadków mówi, że właśnie usiadła dalej. I wtedy nastąpił wybuch. W jego wyniku śmierć poniósł sam Fomin. Rannych jest 30, ja przynajmniej na tą chwilę 32 osoby, w tym 10 ciężko.
Wspomnianą sprawczynię natychmiast ogłoszono podejrzaną, natychmiast rozpoczęto rewizję w mieszkaniach jej samej, jej znajomych i krewnych, między innymi siostry. Ona się ukrywała, zniknęła, ogłoszono, znaczy wypuszczono list gończy. O 10:04 czasu warszawskiego została zatrzymana. To są fakty, które Państwu opowiedziałem. Jeszcze kilka słów o tym, jakie są reakcje. Otóż reakcje czynników oczywiście oficjalnych są łatwe do przewidzenia, to jest wyrażenie swojego protestu, wskazanie jeszcze na razie, przynajmniej na tę porę, czyli 30 minut po zatrzymaniu sprawczyni, jeszcze na razie bez wskazywania inspiracji strony ukraińskiej, czyli ten wątek pewnie będzie dopiero badany. Wskazywanie też,
Ukraińcy zaprzeczyli, żeby mieli cokolwiek wspólnego, tylko dodam.
tak, Ukraińcy zaprzeczyli. I wskazywanie, że wspomniana Daria Trypowa była uczestniczką wielu demonstracji antywojennych, pisała o tym ona, jej mąż, swoje jasno sformułowane opozycyjne, antywojenne stanowisko, antyputinowskie, antyrządowe formułowali wielokrotnie. I to jest, tutaj stawiam kropkę, po kropce powiem, że warte uwagi, choć mówię to z pewnym smutkiem. Warte uwagi jest to, że u znakomitej części tych blogerów, komentatorów życia politycznego, ludzi o znanych nazwiskach, bo tam są dziennikarze, historycy, no, ci, których mam u siebie w Telegramie, wybuchła fala, jakby to powiedzieć, agresywnej chęci zemsty, to znaczy natychmiastowej. Margarita Simonian, szefowa RT, powiedziała, jak długo jeszcze? Czy na pewno znowu zapomnimy i czy znowu przebaczymy? Ten wątek właśnie, że nie zapomnimy i nie przebaczymy i że coś z tym trzeba robić, przeplata się, przepływa przez wiele wypowiedzi właśnie wspomnianych przeze mnie blogerów i autorów i dziennikarzy. To źle wróży dla wszystkich tych, którzy powiedzmy starają się w Rosji nie to, żeby być antywojenni, tylko tych, którzy starają się jakiś robić dystans, zachować jakiś dystans, jest takich ludzi stosunkowo dużo. No w każdym razie no, to jest charakterystyka, znaczy charakterystyczne dla wszystkich konfliktów wojennych. Sytuacja obiektywna spycha ludzi na pozycje czarno-białe. Albo jesteś za, albo przeciw. Musisz być zero-jedynkowy. I to jest jedno. I teraz znowu kropka, po drugiej kropce powiem też, że gdy czytałem cytowane przez nich wypowiedzi właśnie opozycjonistów, to niektóre są obrzydliwe rzeczywiście. To jest burzliwie wyrażana radość z powodu śmierci człowieka i ranienia 32. No więc w tym aspekcie też, no tak jak mówię, polaryzują się postawy z wszystkimi wynikającymi z tego konsekwencjami. Jeżeli jest tak, że to nie była ukraińska inspiracja i nie było to przygotowywane przy pomocy ukraińskich służb specjalnych, to świadczy o tym, że wspomniana radykalizacja postępuje i dochodzić będzie do tego typu aktów być może częściej. A jeżeli tak, to z wszystkimi wynikającymi tego konsekwencjami, czyli państwo będzie odpowiadało brutalnie. I tego trzeba oczekiwać.
To jest moim zdaniem kolejny kamyczek do ogródka tego, co robi kontrwywiad i wywiad rosyjski. To dla mnie jest nieustająca jakaś zagadka, jak to wszystko działa. Oczywiście zdaję sobie doskonale sprawę z tego, że terroryzm to nie jest coś, co można powstrzymać nawet najlepszą siatką wywiadowczą czy kontrwywiadowczą, bo zawsze jest tak, że dwóch, trzech, pięciu kolesi, <clears throat> czy też kobiet, jak w tym wypadku, no może skrzyknąć się, żeby zrobić coś głupiego. No zdaję sobie z tego sprawę, niemniej no w sytuacji takiej, gdy mamy, no <laughs> przepraszam, no ale gdy mamy taką sytuację, jaką mamy, wojna i co chwilę jakieś tutaj właśnie takie transgresje, przecież to i ten eksces na moście krymskim i wcześniej te ostrzeliwanie przez Ukrainę okręgu białogrodzkiego, no teraz ten zamach terrorystyczny, no to wiesz, no w ciągu ostatniego roku zdarzyło się wiele różnych takich rzeczy, które w ten czy inny sposób, no, pośrednio lub bezpośrednio są powiązane z tym, jaką politykę w tej chwili prowadzi Rosja. No jeżeli, wiesz, wywiad rosyjski nie jest w stanie sobie z tym poradzić, to muszę powiedzieć, że no, moja i tak niezbyt wysoka ocena tych instytucji obniża się jeszcze bardziej. Sprawa kolejna, która wydaje mi się, że tu zasługuje na jakąś uwagę, no to jest jakaś osoba wystrugana z banana przecież ta Daria Triepowa. No ja nigdy o niej nie słyszałem, no jako osoba, która jednak interesuje się obszarem tym, powiedzmy, na wschód od Polski. No nie mogę powiedzieć o sobie, że jestem ekspertem od kwestii rosyjskich, czy tam tym bardziej chińskich, no ale jednak interesuję się, śledzę to. No nigdy ta osoba nie przemknęła nawet przed moim wzrokiem, czy nie wiem, no w ogóle przed moją świadomością. Nie słyszałem, nie widziałem, nie przeczytałem, nic nie wiem. No i teraz powstaje wobec tego pytanie, czy to jest rzeczywiście tak, że nie wiem, jacyś Jakieś niejawne grupy sterują takimi ludźmi, którzy są no-name'ami kompletnymi i skłaniają ich do podjęcia takich działań, czy też mamy do czynienia z jakimś procesem takim psychiatryczno-kulturowo-społecznym, bo w okolicznościach, w których scena polityczna w Rosji się cementuje wokół Władimira Putina i jego akolitów, powiedzmy, zwłaszcza w trakcie, od czasu rozpoczęcia tego, co oni nazywają specjalną operacją wojskową, no to podejrzewam, że ta piąta kolumna, szósta kolumna, siódma kolumna, już jakbyśmy sobie tego nie nazywali, to znaczy ludzie, którzy obsesyjnie nienawidzą właśnie rosyjskiej władzy obecnej, no to wyczerpali swoje możliwości, zauważyli to, no już nikt nie mają się za bardzo na kim oprzeć, jako się rzekło, piąta kolumna wyjechała, szósta się kamufluje, siódma dopiero się urodziła, no więc oni będąc w takiej pułapce, no posuwają się do jakichś czynności, które są po prostu podyktowane frustracją na poziomie psychiatrycznym być może, no nie wiem jak to tłumaczyć. I ciekawi mnie tylko to, dlaczego akurat ofiarą tej kobiety padł właśnie ten korespondent wojenny, bo rozumiem, gdyby ona wysadziła w powietrze jakiegoś, nie wiem, jakiegoś urzędnika Ministerstwa Obrony, no albo no nie wiem, jakiegoś dowódcę wojskowego niższego szczebla.
Może mają lepszą ochronę. No.
No właśnie, no może tak, ale to jest dziwne i według mnie to zasługuje na jakieś zbadanie tej sprawy pozakryminalne. No, to znaczy, co to jest za czynnik polityczny, który coś takiego powoduje. Nie wiem, Maciej, może ty masz jakieś odpowiedzi też, takie przemyślenia na to.
Znaczy w ogóle według mnie, wiesz co, nie mam żadnych odpowiedzi poza tych, które nie bezpośrednio nawiązują do moich wcześniejszych tekstów sprzed 2 minut.
No.
To znaczy, jeżeli następuje polaryzacja opinii publicznej i zapewniam, że nierówna, to znaczy ostatnie badania Instytutu Badania Opinii Publicznej opozycyjnego, żebyśmy mieli jasność, imienia Lewady, daje 83% Putinowi, a rządowy WCIOM daje 77% poparcia Putinowi, to nie możemy mówić, że linia podziału biegnie równo przez środek Rosji. Tak nie jest. Ale tak jak mówię, ta polaryzacja, rosnąca determinacja, nawet przy nierówności tych grup, a nawet zwłaszcza z powodu nierówności, bo wtedy, jeżeli grupa jest niewielka i czuje swoje wyobcowanie ze społecznego tła, no to w pewnej desperacji reaguje radykalizacją swoich postaw i czynów, czego to byłoby dowodem.
Jeżeli tak jest, to znaczy jeżeli idzie w kierunku radykalizacji oponentów, to tak jak wspomniałem, źle im wróży, bo państwo rosyjskie użyje bardzo brutalnie wszelkich sił i środków i będzie miał poparcie społeczne. I wtedy, tak, i wtedy spotkamy się z wszystkim tym, co się dzieje przy zderzeniu pojedynczego albo grupki obywateli z machiną państwową.
Nie, no i będzie miało rację też, no w sensie ktoś jest, będzie, wiesz, no.
Po prostu zostaną starci.
Mhm.
Starci z powierzchni ziemi nader brutalnie i
No dobra, Maciej, ale jeszcze takie pytanie do ciebie, bo okej, no Ukraińcy się nie przyznają, no powiedzmy, załóżmy tutaj, no, że może to Ukraina rzeczywiście nie ma z tym wspólnego, ale no nie jedna tylko Ukraina chce zaszkodzić Rosji, więc nie zdziwiłbym się, gdyby się okazało, że za tym stoją na przykład jakieś amerykańskie służby albo brytyjskie, bo Brytyjczycy tutaj zwłaszcza
nie wykluczamy przecież. Brytyjczycy lubią takie gierki.
no.
Tak.
Więc tak, no jeżeli ta kobieta została zatrzymana, no to coś będzie musiała powiedzieć w końcu. No ja nie wierzę, że ją tam wypuszczą z tego pokoju przesłuchań i że to wiesz, i ona powie, że odmawia składania zeznań.
Nie, nie. Milczeć
To...
takich mocnych to nie ma.
Tak, więc bardzo mnie to ciekawi. No i jakie będą pierwsze interpretacje tych zeznań, które ona złoży i tego, co ona poda publicznie do wiadomości.
Wrócimy do tego oczywiście, będziemy patrzeć na to uważnie.
Ale wydaje mi się, że jest jednak wysoce prawdopodobne. No zachodzę w głowę, znaczy wysoce prawdopodobne, nie wiem, no tak sobie spekuluję, tak po prostu w tej chwili, no mając do dyspozycji tylko te fakty, które w domenie publicznej są dostępne, no to mam takie wrażenie, że tak, to znaczy część tego, co nazywamy światem, powiedzmy, opinii publicznej globalnej, liberalno-demokratycznej, takich ludzi, którzy są przywiązani do klasycznych różnych takich form liberalnej demokracji i którzy zostali później oszukani przez własnych przywódców ideologicznych i nawciskano im różnych głupot i właśnie takich obsesyjnych strachów, między innymi przed Putinem i tak dalej, i te demonizacje wszystkie, że to na niektórych jednostkach, które są słabsze, bardziej podatne na tego rodzaju manipulacje, to może rzeczywiście wywierać tego rodzaju presję radykalizacyjną. To znaczy może w niektórych ludziach, którzy autentycznie wierzą w te bzdury, może to wywołać tego i być może taka Daria Triepowa, ona sobie myślała, że ona tutaj, wiesz, zrobi jakąś wielką rzecz dla świata i dla ludzkości w ten sposób, albo przynajmniej przyłoży kamyczek. I gdyby się tak okazało, no to będzie już ostatecznie znaczyło to, co ja, no tak nieśmiało trochę, ale jednak z coraz większą pewnością przychodzi mi to formułować, że liberalizm jako filozofia, jako doktryna, jako idea polityczna dzisiaj jest po prostu jednostką chorobową, no, psychiatryczną, a nie żadnym niuansem ideologicznym. No ale to o tym będziemy rozmawiali, gdy będziemy już wiedzieli na ten temat więcej. Maciej, teraz chciałbym tutaj poddać ci no, taki temat.
Poczekaj, stój, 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 stój.
Tak.
Pierwsze zdania Darii Trepowej. Меня подставили.
A już są.
Tak, меня подставили, меня просто использовали, mówi w Na blogu wiarygodnego dla mnie korespondenta Koca.
Mhm.
Podstawili, czyli znaczy oszukali mnie czyli po prostu mnie wykorzystali.
Wrobili.
Tak, wrobili. No, to są oczywiście pierwsze teksty, nic to nie musi znaczyć, kompletnie nic nie musi znaczyć. No ja tylko tak, żeby powiedzieć, że trzymamy rękę na pulsie.
No tak, trzymamy. Tak, jest też jakieś pierwsze zdjęcie, właśnie widzę, wyszło, Reuters podał. <clears throat> Została wrobiona i wykorzystana, śledczy ustalają motywy jej działania.
No dobra, to zobaczymy.
No dobra, no właśnie, jako się rzekło.
Reuters. Ja bym jednak radził Państwu słuchać raczej nas niż Reutersa, przynajmniej w tym wypadku tutaj my będziemy, zdaje się, bardziej obiektywni.
Tak. No dobra, Maciej, teraz jeśli pozwolisz, to mam dla ciebie taki oto temat. No tutaj wróćmy na chwilę do Polski, Ukrainy i tak dalej. Oficjalna wizyta prezydenta Zełenskiego w Polsce. Podano datę, ogłasza Polska Agencja Prasowa na stronie głównej dzisiaj o 8:14.
No.
Gruchnęła sprawa. No i w środę, 5 kwietnia, spodziewamy się oficjalnej wizyty prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego w Polsce. Oczywiście spotka się z prezydentem Andrzejem Dudą, a także chce spotkać się z Polakami i Ukraińcami mieszkającymi w Polsce. To bardzo ciekawe, nawiasem mówiąc, bo nie wiem, czy ci Ukraińcy będą mieli do powiedzenia tak dużo dobrych rzeczy, jakby on się tutaj spodziewał. No i Maciej, no pytanie do ciebie, czego możemy się spodziewać przełomowego po tej wielkiej wizycie, która nastąpi? No czy zostanie powiedziane twoim zdaniem coś, czego dotychczas nie usłyszeliśmy? Czy będzie to też zlepek banałów i głupot? No nie wiem.
Wiesz co, to jest dobre pytanie, ponieważ dobrej odpowiedzi na to nie ma. Ja myślę, że oczywiście może to się zatrzymać na kolejnych, dość zresztą żenujących, bo nasz prezydent słabo panuje nad mimiką, jak się obejmuje z Zełenskim i robi takie grymasy,
Mhm. Tak, to ja pokażę to przy okazji, dobrze, okej.
tak, które po prostu są, jeśli o mnie chodzi przynajmniej, może mam zbyt wyrafinowaną estetykę, ale są dla mnie żenujące zupełnie. I oczywiście można się obejść kolejnymi banałami, kolejnym takim
Tak, to <laughs> rzeczywiście, no to... <laughs>
podkręceniem tej atmosfery prowojennej, promilitarystycznej. Natomiast rzecz, która nie jest niemożliwa, której ja się bardzo obawiam cały czas, znając naszych dzielnych polityków, że oni będą chcieli wykorzystać tę wizytę do jasnej deklaracji, że gdyby chłopaki coś wam nie poszło z waszą ofensywą, bo Rosjanie wzięliby kontrofensywę, to my przyjdziemy wam z pomocą. To ja się tego bardzo boję, ponieważ no, człowiek, który jest średnio choćby wykształcony, rozumie, że to jest wciągnięcie wtedy Polski w konflikt.
Tak, to nasza...
Jest wtedy sytuacja lejka. Wejść łatwo, wyjść trudno i wciągnięcie to jest Polski w konflikt, z którego potem sami nie będziemy mogli wyjść.
No, ja tutaj tylko dodam, że premier, przepraszam, nie premier, tylko minister spraw zagranicznych Węgier ostatnio właśnie też tutaj powiedział jakoś pod koniec ubiegłego tygodnia, w czwartek czy w piątek, powiedział, że on obserwuje takie ruchy, które zbliżają nas do interwencji wojsk Unii Europejskiej na terytorium, wojsk Unii Europejskiej i NATO na terytorium Ukrainy.
A
No i przestrzegał oczywiście, no to co też wiele osób mówi, czyli że to się może skończyć naprawdę nieprzewidywalnymi skutkami. No i oczywiście widzimy to, że Polska, tak samo jak Rumunia nawiasem mówiąc, przebiera nogami już od dawna, żeby tutaj drugi raz obalić Związek Radziecki i tak im się to wydaje, tak im się to jawi.
tak.
I podzielam twoje obawy, to znaczy może rzeczywiście być, może to być próba przypieczętowania jakiegoś tego wiesz, pierwotnego planu, nie wiem, takiego spontanicznego pomysłu Jarosława Kaczyńskiego, żeby jednak misja NATO, która będzie zdolna się bronić, ale oczywiście będzie miała charakter rozjemczy, no to żeby została zainstalowana gdzieś na terytorium Ukrainy. Naprawdę, jeżeli by tak miało być, to wyobrażam sobie, że musiałby też w tym uczestniczyć no, jakiś czynnik amerykański. No to znaczy nie wierzę, że oni się tutaj we dwóch dogadają, więc na pewno pod auspicjami i to nawet nie wiem, czy ambasador wystarczy, no to powinien jeszcze chyba ktoś przyjść tu tutaj pobłogosławić przynajmniej swoją obecnością. No ale wiesz, no ale to się okaże.
Tak.
I wiesz, to też może być tak, że to po prostu jest kolejny rzutem na taśmę, no robienie czegoś, żeby przedłużyć tę agonię. No, dlatego, że sytuacja no, wokół Bachmutu i Awdiejewki i tak dalej, no nie wygląda zbyt dobrze, jeżeli chodzi o perspektywę ukraińską. Więc oczywiście w takich okolicznościach co robi kolektywny Zachód, tudzież co nakazuje kolektywny Zachód? Wzmożenie propagandowe kolejne. Więc być może to po prostu będzie, to.
Tak.
I tutaj jeszcze jest kwestia taka moim zdaniem wewnątrzpolityczna polska, bo nie wiem, czy ta wizyta nie zostanie wykorzystana jednak do tego, żeby trochę podregulować pewne sprawy, bo wydaje mi się, że Prawo i Sprawiedliwość, zważywszy na to, że wybory jednak nadchodzą, oni będą próbowali je wygrać, no i jednak no, opozycja robi wszystko, żeby to umożliwić, to czy oni jednak nie zechcą spróbować z Zełenskim się dogadać a propos jakichś spraw?
Mhm.
Zwróć uwagę na to, że premier Morawiecki pod koniec ubiegłego tygodnia powiedział, że teraz na Ukrainę jadą Rosomaki. To polskie jakieś tam opancerzone wozy bojowe, ja nie wiem jaką one dokładnie.
100, tak, tak, tak. Na bazie fińskiej Patrii.
Okej, no dobra, ja nie wiem, jakie one dokładnie mają zdolności, ale rozumiem, że to jest jakiś dobry sprzęt, no przynajmniej tak jest zachwalany i nie widziałem żadnych tutaj, wiesz, informacji, jakoby się psuły i tam, wiesz, jak te karabinki Grot czy coś.
Mhm. Podobno, tak.
No, ale premier Morawiecki powiedział, że tym razem zapłaci za to Unia Europejska i NATO. No to jest wielka sprawa już, skoro przestaliśmy za darmo cały czas rozdawać zasoby państwa, co jest jakąś w ogóle no, katastrofą, wiesz, no, jakimś No politycznie biorąc, no to wydaje mi się, że spokojnie znalazłby się zastęp prawników, który podciągnąłby to pod zdradę stanu.
Gratulujemy.
Chociaż jacyś publicyści wynaleźli umowę, wyobraź sobie, z 2 grudnia 2016 roku, w której Polska podobno zobowiązała się dostarczać Ukrainie, udostępniać za darmo całe zasoby <laughs> państwa. Wiesz. Ale no, ja nie czytałem tej umowy, nie weryfikowałem tego, nie wiem, czy to jest prawda, albo nie wiem, czy to rzeczywiście tak jest, że ta umowa to głosi, czy to jest tylko ich interpretacja, bo że umowa istnieje, to jestem przekonany. Ale czy to nie jest tak, że oni będą na przykład próbowali teraz załatwić coś w sprawie tego zboża? Bo ta afera zbożowa jednak jest dosyć poważna, dlatego że już Kołodziejczak grzeje rurę i nawiasem mówiąc jest to ciekawe, bo wszystko to zatacza kręgi również takie unioeuropejskie.
To jest ciekawa koncepcja.
No zwróć uwagę na to, że kolega Wojciechowicz, on się nazywa, ten cały komisarz do spraw rolnictwa, przecież on jest z PiS-u, wcześniej z PSL-u.
Wojciechowski.
Wojciechowski, przepraszam, tak.
Tak.
<coughs> No i teraz okazuje się, że nawet on uprzedzał, że przecież nie będzie żadnego transferu tego zboża, tylko będzie właśnie utknięcie w takim chaosie rynkowym, bez ceł, bez kontroli, bez niczego w Polsce. No i jeszcze do tego mamy sytuację, na której korzystają dorobkiewicze cwaniacy, dlatego że zboże potaniało, a chleb drożeje. W związku z czym ktoś kręci na tym wspaniałe lody i komuś na tym zależy. I to jest oczywiście no, systemowo uzasadnione, ale moim zdaniem Kaczyńskiemu to już może tutaj zacząć bardzo poważnie nadwyrężać różne jego, zwłaszcza te dykteryjki propagandowe o tym, jak on tutaj wszystko kontroluje, jak tu trzyma, wiesz, i porządkuje sytuację w Polsce, więc być może są jeszcze jakieś inne kwestie, no, nie potrafię zgadnąć, ale no, okaże się już w środę, myślę, że będzie dużo śmiechu. Miejmy nadzieję, że nie przez łzy, bo jeśli się dogadają co do tego, że my chłopaki tam na tę Ukrainę pójdziemy, <laughs> to naprawdę już tylko...
Tak, to nie są żarty niestety. Ja cały czas jestem zdania, zresztą zdaje się, tutaj jest nasz pogląd wspólny, że polski rząd chodzi po nader cienkiej linie.
No tak
Nie tylko rząd, zresztą przecież no wystarczy popatrzeć na wypowiedzi naszej lewicy, działaczy, opozycji, no wszyscy jadą na tym jednym wózku, który leci w tą przepaść i jeszcze poganiają tego konia, żeby szybciej leciał. No więc
No dobra, Maciej, ja tylko na sam koniec chcę powiedzieć, że Przydacz, ten Marcin, on się chyba nazywa, ten minister prezydencki, no on powiedział coś takiego, co rzeczywiście jest niepokojące, jeśli potraktować, że to nie jest tylko taka formułka, a rzeczywista jakaś treść za tym się kryje.
tak, Marcin Przydacz, tak. Mhm.
Powiedział tak, ta wizyta będzie miała charakter szczególny. Będzie to wizyta szczególna, choć o szczegółach na ten moment nie mogę mówić, ale przygotowujemy tutaj szereg elementów, które sprawią, że ta wizyta będzie miała charakter szczególny. 4 razy w dwóch zdaniach użył, wiesz, słowa szczególny w różnych przypadkach, więc no, albo rzeczywiście mu się zaplątał, albo rzeczywiście coś z tego może wynikać.
Tak.
No zobaczymy, jako się rzekło, w najbliższą środę.
Zobaczymy. No w każdym razie no wszystko to, co jest teraz, to, co balansuje na styku Polska-Ukraina w czasie tego konfliktu, a naprawdę trzeba pamiętać, że ostre działania wojskowe zarówno z jednej, jak i z drugiej strony są równie prawdopodobne, no może nie w najbliższych dniach, bo tam jeszcze ten grunt jest bardzo, bardzo błotnisty, ale przygotowania idą pełną parą. No wszystko to może nam się na łeb zwalić i nie jestem pewien, czy to jest ten cel, do którego należy dążyć.
No tak, tak. Dobra, Maciej, ze względu na to, że zostały nam już mniej niż 4 minuty do końca programu, to proponuję przerwać w tej chwili, a pozostałe rzeczy już w następnym odcinku tutaj przedstawić naszej PT publiczności. Żegnamy wszystkich uprzejmie, życzymy miłego dnia, czy też miłego wieczoru, bo odcinek będzie emitowany wieczorem. Wszystkich zachęcamy do tego, aby po pierwsze odwiedzać stronę Strajk.eu, po drugie zapoznać się dokładnie z linkami, które są zamieszczone już teraz w opisie każdego odcinka. One już dotyczą nie tylko kwestii co łaska, którą tutaj zajawiliśmy również na ekranie wiadomym napisem, ale to jest bardzo ważna kwestia, natomiast są też inne. Mianowicie założyliśmy konto portalu Strajk na platformie Substack. To jest taka sieć społecznościowa, która jest przeznaczona dla dziennikarzy, twórców, no ogólnie. I tam można się zapisać na nasz newsletter. Bardzo do tego zachęcamy. Portal strajk.substack.com i jest również link do naszego <coughs> przepraszam, jest również link do naszego profilu na platformie Telegram. To jest taki darmowy komunikator, ale również taka platforma blogerska, mikroblogerska można powiedzieć, która znana jest głównie z tego, że tam się nie jest stosowana cenzura, więc my tam z miłą chęcią się zarejestrowaliśmy, prowadzimy w tej chwili nasz kanał. Zapewniamy, że spamu żadnego nie ma, ale jest dużo różnych ciekawych takich wniosków i są informacje na temat oczywiście naszych najnowszych produkcji i publikacji. Bardzo zachęcamy do tego, żeby zasubskrybować również. Jako się rzekło, komunikator jest darmowy, lekki, nic nie zagraża, dostępny na wszystkie możliwe systemy. No i oczywiście na sam już koniec to przyciski. Prosimy o to, żeby zwrócić uwagę na YouTubie, na Facebooku i również na Odysee. To jest kolejna platforma, gdzie dostępne są nasze wideo i platforma Spotify, gdzie z kolei można w trybie audio wysłuchać wszystkich naszych tutaj enuncjacji. Więc zapraszamy, dziękujemy wszystkim, którzy już tam posubskrybowali, poprzyciskali wszystkie przyciski, dziękujemy tym, którzy wpłacili co łaska, Bóg zapłać, a tym, którzy rozważają, a do tych, którzy to wciąż rozważają, oto płyną słowa serdecznego zachęcenia. Dziękujemy Wam wszystkim. Do zobaczenia
Dziękujemy, kłaniamy się.
w następnym odcinku.